Cześć Boże, droga słuchaczko, słuchaczu, jeśli spodoba się Tobie ten darmowy audiobook, ofiaruj, proszę, swoją modlitwę za dusze czyśćcowe, swoich bliskich, przyjaciół, znajomych lub dobroczyńców z Panem Bogiem. Kanał YouTube ku Bogu oraz Katolicki miesięcznik, egzorcysta przedstawiają tekst Ojca Jerzego Skawroń pod tytułem Szatan lęka się duszy doskonałej. Diabeł sam upadły i na wieki odłączone od Boga, całą swoją mocą Uderza w człowieka. Duszę chce wprowadzić w grzech, umysł zaciemnić, namiętności wzburzyć, pozbawić zbawienia i szczęścia wiecznego. Czyni to przez wieki, bez przerwy i spoczynku, nieustannie się przy tym lęka. Szatan boi się wszystkiego, co posiada w sobie. Zapach ożywiający życie Boże. Lęka się miejsc, rzeczy, czynności i aktów promieniujących Chrystusem i roznoszących po wszystkich miejscach woń Jego poznania. Jednak najbardziej lęka się człowieka złączonego z Bogiem z powodu doskonałości i wielkości Jego cnót. Strachem napełnia go dusza, wyniesiona do jedności z Bogiem, ożywiona łaską i odważna z powodu wiary, nadziei i miłości. Nieprzyjaciel zbawienia i wielki tchórz. Demon jest upadłym aniołem, który zbuntował się przeciw Bogu i został za to strącony do piekła. Pismo święte nazywa go różnie: szatanem, diabłem, belzebubem, smokiem, drako, starym wężem, nieprzyjacielem, kusicielem, złym duchem, księciem tego świata, belialem. Szatan pod postacią węża uwodził pierwszych rodziców, prześladował Hioba, zabijał mężów Sary. To on namówił Judasza do zdrady Chrystusa, Piotra i apostołów, aby opuścili Chrystusa w godzinie jego męki, a Ananiasza by skłamał Duchowi Świętemu. On sieje konkol na dobrej roli, on wreszcie kusił samego Chrystusa. Niektórzy ojcowie Kościoła oraz święty Tomasz Zakwinu. Utrzymują, że część złych duchów została strącona bezpośrednio i na zawsze do piekła, i tam ponosi karę. Druga część została rzucona w ciemne głębie przestrzeni ziemi i powietrza, skąd kuszą ludzi. Zwycięstwo nad nimi pozwala zdobywać zasługi, które Bóg nagrodzi w niebie. Zły duch nie jest nadmiernie niebezpieczny. Sam z siebie nikomu nic złego uczynić nie może. Śmiertelny cios zadaje wówczas, gdy człowiek dobrowolnie zbliży się do niego. Święta Teresa Zawila stwierdza. Jasno widzę całą ich niemoc i zgoła się ich nie boję, bo skoro trzymam z Bogiem, żadnej przeciw mnie siły nie ma. Silni są tylko przeciw tym duszom zajęczym, które same bez walki im się poddają. Na takich jak oni wywierają całą potęgę swoją. Dlatego święta brała do ręki krzyż, wzywała wszystkie demony do walki, mówiąc: Pójdźcie teraz wszyscy, ilu was jest. Jestem służebnicą pańską, zobaczymy, co mi potraficie zrobić. Zdarzało się, że widziała je na lecz, jak stwierdza, to oni raczej bali się mnie. Złe duchy były dla świętej teresy, jak brzęczące muchy, oraz ostatni tchórze, tracące odwagę i siłę, gdy ma się ich za nic. Demony nie są w stanie skutecznie szkodzić prawdziwym przyjaciołom Boga. Napastują tylko tego, kto im się poddaje lub ucieka bez walki. Strachem napełniają tych, którzy dają im ku temu powód, przez grzech i przywiązanie do rozkoszy, honorów czy bogactwa. Wówczas wyrządzają wielkie szkody naszą własną bronią, którą składamy w ich ręce. Lecz jeśli uchwycimy się krzyża i zechcemy służyć Bogu, uciekną od nas jak od zarazy. Diabeł kocha kłamstwo i jest kłamstwem i rzuca się na tych, którzy swoje szczęście upatrują w tym świecie. Natomiast ten, kto żyje prawdą i ma czyste sumienie, nie ma się czego lękać. Święta Teresa Zawilla stwierdza, stanowczych i mężnych szatan bardzo się boi. Atakuje, gdy zobaczy niestałość i chwiejność w postępowaniu. Straszy wtedy ciężarem grzechów, budzi niepokoje, wątpliwości oraz obawy, w tym celu, aby człowiek stracił ufność w Bogu i pogrążył się w rozpaczy. Potwierdza to święta Faustyna Kowalska, która mówi, że często sama odwaga odstrasza pokusy i dodaje. Lękać się powinien nas wróg, a nie my wroga. Szatan tylko pysznych i tchórzliwych zwycięża, bo pokorni mają moc. Złe duchy pogardą zwyciężali m.in. święty Jan Maria Wianej, św. Antoni, święta Franciszka Rzemianka. Zwycięstwa nie należy jednak przypisywać sobie, lecz Bogu. Gdyby diabeł został spuszczony z łańcucha, nie zwyciężylibyśmy go. Czego boją się złe duchy. Szatan lęka się wszystkiego co roztacza woń Boga. Boski zapach, słodycz i wdzięk wydzielają sakramenty, wzywanie imienia Jezusa i Maryi, modlitwa różańcowa, woda święcona. Relikwie świętych i błogosławionych, poświęcone i noszone symbole wiary, na przykład medaliki, szkaplerze. Gdy święta Teresa Zawidla kończyła kiedyś modlitwy mające uwolnić duszę z czyśćca, diabeł gwałtownie jej w tym przeszkadzał. Święta uczyniła znak krzyża, który pomógł chwilowo zwyciężyć demona. Poskutkowała dopiero woda święcona potem napisała. Z wielokrotnego doświadczenia przekonałam się, że na bezpowrotne odpędzanie czartów nie ma skuteczniejszego sposobu nad wodę święconą. Przed znakiem krzyża także uciekają, ale znowu wracają. Demon lęka się też osoby zbliżającej się do sakramentu pokuty i pojednania, dlatego straszy ją ciężkością grzechów. W ten sposób chce wzbudzić w niej niepokój, wstyd, a w końcu zatajenie grzechów. Każde rozgrzeszenie jest jego klęską. Szatan ponadto boi się idących na mszę świętą lub adorację najświętszego sakramentu. Święta Faustyna pisze: Kiedy szłam do kaplicy na mszę świętą. Nagle na chodniku ujrzałam wielki krzak jałowca, a w nim strasznego kota, który patrząc złośliwie na mnie, przeszkadzał mi przejść do kaplicy. Jedno westchnienie imienia Jezus rozproszyło wszystko. Diabeł lęka się koronki do Bożego miłosierdzia. Pewnego razu Święta Faustyna odmawiała ją przy konającym wokół którego było mnóstwo szatanów. Gdym się zaczęłam modlić, rozpierzchły się duchy ciemności i sykiem i odgrażaniem mi. Zły duch boi się znaku krzyża. Sekretarka Bożego Miłosierdzia pisze znowu. Uczyniłam znak Krzyża Świętego, a znikł ów anioł z wielkim łoskotem i złością. I dodaje: kiedy się spojrzałam i zobaczyłam wiele brzydkich potworów, kiedy uczyniłam myślą znak krzyża, prysły wszystkie natychmiast. Demon lęka się, gdy człowiek wysławia dobroć i miłosierdzie Boga. Drży wówczas i ucieka na dno piekła, zgrzyta zębami i złości się słysząc o Bożym miłosierdziu, którego lęka się i nienawidzi. Orędzie miłosierdzia jest jego największą męką, gdyż przez nie traci wszystko, co zyskał. Grzesznicy słysząc o miłosierdziu, nabierają ufności i wyrywają się spod jego panowania. Święta Faustyna mówi, że kto głosi niezgłębione miłosierdzie Boże, ten bezpośrednio prześladuje szatana, gdyż jest ono dla Niego największą męką. Diabeł ucieka też od upracowanych i umęczonych, a szuka dusz leniwych i próżnujących. Bezczynność i lenistwo to poduszka szatana. Krępują go również cierpienie i modlitwa zanoszone za grzeszników. Najbardziej boi się świętych. Święty Jan od Krzyża powiedział duszy z Bogiem złączonej, lęka się szatan jak samego Boga. Kiedy szatani grozili świętej Faustynie, że ją rozszarpią na kawałki, nagle oznajmili Uciekajmy, bo nie jest sama, ale jest z nią wszechmocny i znikły, jako pył z drogi. Oznacza to, że wielką moc przeciw szatanowi ma człowiek zjednoczony z Bogiem w rozumie przez wiarę, a w woli i pamięci przez nadzieję i miłość. Takie zjednoczenie nazywamy upodabniającym. Zjednoczenie to dokonuje się wtedy, gdy dwie wole, to jest wola człowieka i wola Boga, są zupełnie zgodne i nic ich nie dzieli. Do tego najwyższego stanu duszy dochodzi się zazwyczaj przez cierpienia nocy duchowych przez które zwycięża się wszystkich przeciwników, czyli świat, ciało i szatana. W tym doskonałym stanie życia duchowego święci posiadają cnoty tak silne, iż są mocni na podobieństwo lwa. Stąd szatani nie odważają się ich nękać, ani nie mają śmiałości ukazać się przed nimi. Dusza doskonała napełnia ich strachem. Szatani tak się jej lękają, jak samego Boga, i przerażeni uciekają daleko. Szatan lęka się bardzo duszy doskonałej, napisał święty Jan od Krzyża. Gdzie tkwi siła świętych? Przede wszystkim w złączeniu ich pamięci, rozumu, woli oraz zmysłów w samym Bogu. Wszystkie te władze są idealnie połączone i całkowicie dopasowane do Bożego Ducha. Nie może w nie wcisnąć się szatan. Nie udaje mu się wprowadzać zamieszania w myślach, wspomnieniach lub wyobraźni. Szatan nie może też nic zdziałać za pośrednictwem zmysłów takiego człowieka, ponieważ są one zatopione w Bogu. Jest bezsilny, gdyż nie ma punktu zaczepienia. Człowiek doskonały, żyjący wiarą, jest niejako ukryty przed szatanem, dla którego światło wiary to coś gorszego niż mroki. Z drugiej strony, demon łatwo wnika tam, gdzie rządzą niekontrolowane emocje, zmysłowe pożądania i naturalne odczucia. Dlatego nie zwycięży się go bez skupienia, głębokiej modlitwy, umartwienia, pokory. Doskonałość jest jak wejście do twierdzy i ukrycie się w wewnętrznym skupieniu z Bogiem. Szatan czyni wszystko, aby człowiek nie wszedł w to skupienie ducha. Stara się wzbudzać roztargnienia, napełniać lękiem, przerażeniem, cierpieniami fizycznymi, zniechęcać do głębokiej modlitwy. Można powiedzieć, że demony strzegą murów modlitwy by nikt przez nie nie przeszedł i nie wkroczył w ich wnętrze. Czuwają oni zawsze, by człowiek był bezwolną ofiarą swych afektów i emocji i żył powierzchownie w ustawicznym rozproszeniu. Ucieczka od skupienia i modlitwy to zdaniem świętej Teresy Zawila największe zło. Taki sam, zdaje mi się, był początek pokusy, którą diabeł zgubił Judasza. Człowiek doskonały to dusza pokorna i uniżona przed Bogiem, jemu oddana, szczerze otwierająca się przed spowiednikiem i z uległością słuchająca jego rad, a nade wszystko posłuszna swemu Stwórcy. Szatan umie podszywać się pod fałszywą pokorę, lecz posłuszeństwa nie umie udawać kto podda swój umysł pod posłuszeństwo Bogu, Kościołowi i Ewangelii, nie chcąc mieć innego zdania niż one, tego diabeł nie będzie napastował. A gdy jeszcze doskonale stara się być posłuszny, wtedy ręczę za to diabeł ucieknie, więcej nie wróci i żadnej po sobie szkody w tej duszy nie pozostawi. Święta Teresa Zawila. Diabeł lęka się duszy, oddającej się modlitwie wewnętrznej, rozmyślaniu, a zwłaszcza kontemplacji. Nie oszuka też tego, kto radzi się kierownika duchowego, niczego przed nim nie ukrywając, bo pokornej i cnotliwej nauki szczególnie się boi. Pierwszym i głównym lekarstwem na ataki demona jest otworzenie się na przyjaciela Boga. Czujnych i odważnych. Diabeł zaczepiać nie śmie, ale kogo zostanie niechętnym w czuwaniu, temu dużo może zaszkodzić.